Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. P. dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem Rozporządzenie Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie szczegółowego zakresu działania ministra myślnik członka Rady Ministrów Jana Grabca na podstawie artykułu trzydzieści trzy ustawy jeden ustawy z dnia ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku o Radzie Ministrów Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy Minister myślnik członek Rady Ministrów Jan Grabiec, zwany dalej ministrem, wykonuje zadania wyznaczone przez prezesa Rady Ministrów. Paragraf punkt drugi Do zakresu działania ministra należy w szczególności: punkt pierwszy nadzór nad zapewnieniem przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów obsługi Rady Ministrów i Prezesa Rady Ministrów, ministrów wykonujących zadania wyznaczone przez Prezesa Rady Ministrów, pełnomocników rządu, komisji wspólnych oraz organów pomocniczych Rady Ministrów i Prezesa Rady Ministrów. Punkt drugi kierowanie działalnością i nadzór nad realizacją zadań Kancelarii Prezesa Rady Ministrów określonych w artykuł dwadzieścia dziewięć punktów osiem i dziewięć ustawy z dnia ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku o Radzie Ministrów. Punkt trzeci wykonywanie innych zadań zleconych przez Radę Ministrów lub Prezesa Rady Ministrów. Paragraf punkt trzeci Minister w zakresie realizacji zadań określonych paragraf może z upoważnienia Prezesa Rady Ministrów lub Rady Ministrów. Punkt pierwszy żądać informacji, dokumentów i sprawozdań okresowych lub dotyczących poszczególnej sprawy albo rodzaju spraw od organów administracji rządowej. Punkt drugi przekazać z urzędu lub na wniosek właściwego organu albo na wniosek strony sprawę należącą do właściwości więcej niż jednego organu administracji rządowej do załatwienia wskazanemu przez siebie ministrowi, zawiadamiając o tym wszystkie inne właściwe organy oraz strony. Paragraf punkt czwarty W zakresie niezbędnym do realizacji jego zadań minister może: punkt pierwszy powoływać zespoły do opracowania określonych zagadnień, punkt drugi zlecać sporządzanie ekspertyz oraz innych opracowań. Paragraf punkt piąty Obsługę ministra zapewnia Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. Paragraf punkt szósty Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem ogłoszenia, z mocą od dnia dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Prezes Rady Ministrów, D. Tusk.